My za chwilę. To kiedy, kiedy sesja już jest tam, jest termin podany będzie.
No jeszcze nie jest podane oficjalnie, no ale ostatni czwartek.
Jest, jest, nie, nie, nie. Jest już chyba kartki, mi się zdaje, czy były już ogłoszenia chyba.
Jeszcze nie było, na razie tylko komisja.
Tak, aha, no to komisja i jednocześnie sesja też są.
No jeszcze nie jest, na S S I jeszcze nie jest wyszczególnione.
No na E, ale na mieście wiem, że chyba już były ogłoszenia. No to pan przedtem był jedną kadencję i teraz jedną, nie?
Hmm.
Czy ile pan już jest?
Tak. Mhm.
Przerwę miał pan w jedną kadencję, <laughs> znaczy jedną kadencję przerwę i teraz i część kadencji, tak, za, jak wszedł pan, to pan wszedł na, na jego miejsce i,
No, po śmierci świętej pamięci Marka, no to jednak i to ciągnie się.
i teraz już na wiosnę mają być,
Następne wybory w kwietniu, tak.
no jeszcze terminu dokładnego nie ma kiedy tam, no ale nie wiem, tak gdzieś, no to dopiero będzie ogłoszane przez Sejm, czy kto to, czy pre...
No i kwiecień, bo to jest planowane na kwiecień. Mhm. No, prezydent ogłosi termin wyborów samorządowych.
Hmm. A, i wtedy. No i będzie pan też startował, czy nie?
Nie.
Na razie nie.
Nie, nie dziękuję serdecznie, wie pan.
Bo tak pana namawiali wcześniej też tak. Czy tak jakoś, jakoś samo wyszło?
Wie pan co, no. Obiecałem pomóc, no bo zawsze te głosy można ugrać.
Aha, i tak.
Nie liczyłem na to, że to tak się stanie, a nie inaczej.
No, no. No, no.
Nawet byłem zadowolony, że, że nie byłem radnym, no bo troszkę mi czasu brakuje, tak samo nie ukrywam.
Że nie był pan. <laughs> Tak, no. No ale jak trzeba pomóc ludziom, no to zawsze to jest...
Człowiek ma też rodzinę i jak trzeba pomóc, to trzeba pomóc.
To dużo te radnego nie zajmuje, dużo czasu zajmuje, co na sesję i na komisję i na dyżury.
No. No nie tylko, bo spotkania z ludźmi przecież tak samo na osiedlu, rozmowy, pewne rzeczy się załatwia.
No, spotka. Też są. W biegu ludzie przychodzą, dzwonią.
Biegu, tak. Mhm. Często sąsiedzi dzwonią do mnie, proszą o jakąś pomoc.
I wtedy trzeba, trzeba by...
I trzeba interweniować, pomagać jakoś. Widzieć, co się dzieje, no. Jest ta społeczność.
Także teraz są sami już tak, większość tych radnych jest już w takim wieku, który już więcej,
No bardzo emerytalnym, to prawda.
no część jest młodych, ale część jest, duża jest część już taka, że już więcej nie zapowiadają, żeby być radnym.
No, raczej chyba, no wie pan, to jest wola człowieka, jak się czuje.
No.
Bo nawet osiemdziesięciolatek może być bardzo intensywnie, emocjonalnie związany ze swoją działalnością i będzie chciał dalej prowadzić swoją
No, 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 no. no. Tak. Tak, tak jak pan, pan Marek właśnie też tak mówił, że chyba nie doczeka końca kadencji i przepowiedział to.
no, życie niestety, trudno mówić.
No bo on już był po różnych tych chorobach takich, których już, go, już był, już był, już w ciężkim stanie był już tak, że, że w ogóle żył jeszcze jakoś to, jakoś przeżył to, ale już przewidział, że już kadencji nie doczeka końca.
No lata swoje też miał. Mhm. No zgadza się.
No co zrobić? No tak, także się myślał, właśnie nie chciał być, mówi, bo myślał, że będzie, jak nie dokończy, to będzie trzeba nowe wybory, a to mu wytłumaczyli, nie będzie nowych wyborów, tylko wchodzi następny z listy, kto tam miał. No i no to wtedy się zgodził, że będzie. No i tak się tak.
I on był tak dosyć duży ten, społecznie wszystko tam siedział w przychodni cały czas i tutaj się udzielał i w Civitasie i tym, tym, także był. Także on ciągle był w biegu gdzieś dla ludzi na każdym kroku.
Tak. Bardzo dobry człowiek i oddany ludziom.
Tam chwili dla siebie nie miał, tylko zawsze szedł, to komuś coś robisz.
Pomagać. No, dziękuję bardzo.
To tyle na razie, wzajemnie.